Wczoraj czytałem takiego newsa, że gdzieś pod Szczecinem, w jednej jednostce wojskowej były niemieckie leopardy. Mówimy o czołgach. No i oczywiście tamtą załogę, załogę musieli przez ileś miesięcy szkolić, żeby, żeby, żeby umieli obsługiwać te pojazdy. No i potem stwierdzono, że po roku czy dwóch, że te leopardy tam nie mogą być i, i, i przeniesiono je do innych jednostek w głąb kraju. No ale niestety y, ci żołnierze już pozakładali i rodziny, i pokupowali mieszkania gdzieś tam w okolicach Szczecina i żaden z nich za tymi leopardami nie pojechał. No i, i oczywiście w nowym pułku nikt tego nie umiał obsługiwać. No i co? I po jakimś czasie, znowu rok czy dwa minął, yy, te leopardy musiały wrócić pod Szczecin, ale ci żołnierze już poszli do rezerwy i, za, i, i zajęli się zupełnie czymś innym, bo to była służba kontraktowa tak zwana, nie? Także te leopardy nie, nie do końca teraz ma kto obsługiwać i znowu kogo trzeba, trzeba kogoś szkolić. W tym czasie okazało się, że czołgiem takim dominującym w polskiej armii będzie amerykański Abrams. Więc znowu kolejne szkolenia, no ale dobrze. Ale w trakcie <laughs> się okazało, teraz okazało się, że minister Błaszczak kupił jakieś tam koreańskie wynalazki, K jeden czy K coś tam, nie pamiętam. Więc znowu trzeba będzie, no jest taka różnorodność tych czołgów, że podejrzewam, że na polu bitwy to my się sami powyszczelamy, bo, bo, bo jak są załogi niewyszkolone, to oni nawet nie rozpoznają, który czołg jest nasz. Powiem wam, że jak ja byłem w armii, już zaczynam gadać jak stary dziad, ale tak było. Jak ja byłem w armii, no to żołnierzy szkolono dwa lata. Mieliśmy czołgi T siedemdziesiąt dwa, proste, solidne, ale nigdy złego słowa nie dam na nie powiedzieć. Pozdrawiam żołnierzy rezerwy szóstego Warszawskiego Pułku Zmechanizowanego. Ale jeżeli ja bym teraz, po tych trzydziestu paru latach, wsiadł do takiego czołgu, to zajęłoby mi to dosłownie kilka minut, żeby sobie przypomnieć yy, wszystkie procedury, wszystkie włączniki, bo to jednak troszeczkę, jak jakbym spojrzał, to tak jakbym wsiadł do, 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 do mojego jeepa. Po prostu kwestia intuicji. To był, to jest tak prosty czołg, tak fajnie się go obsługuje, że dostałbym jeszcze dwóch ludzi, jeżeli był rozkaz ruszyć na Moskwę, a kiedyś nikt w armii nie dyskutował, armia była jak jedna ręka, jak jedna pięść, to wszyscy my, którzy służyliśmy w tych czołgach, wsiedlibyśmy w te maszyny, pojechalibyśmy w tą stronę, którą nam wykazano. Nie dyskutuję tutaj o sensie tego manewru, to rozważam czysto teoretycznie.
Jak to było w Seksmisji? Panowie w MONie, wy tam macie niezły burdel. Teraz wymyślili tą służbę y, y, zasadniczą, nieobowiązkową, czy jakoś tak się nazywa, y, y, czy dobrowolną, nie wiem. Y, w każdym razie, no ale to jest ściema taka, więc ludzie, którzy służą w ten sposób, to wiadomo, że idą tylko i wyłącznie dla kasy, to znaczy oni zarobią jakieś pieniądze i uciekają z tej armii, bo nikt nie chce być szeregowym, czy starszym szeregowym, yy, yy, czy jakimś innym śmiesznym kapralem całe życie. Dostają, so, dostają sowite wynagrodzenie, więc yy, po czasie służby rozkręcają swoje biznesy, yy, ustawiają się w życiu. Także yy, yy, taka służba wojskowa to jest bardzo dobra trampolina, yy, aby się w życiu yy, jakoś wybić. Ale ja wiem, czy to jest dobre dla armii. Dobrze, słuchajcie. O, jeszcze sporo trochę jest tego peletu. Średnio jak tylko się wodę yy, podgrzewa, to mamy jeden worek starczy na tydzień. No, ale od czasu do czasu trzeba uzupełnić. Wrzucę trzy, będzie na kilka tygodni spokój. Będzie można brać prysznic, myć naczynia. Tak. A matematyczka mówiła, że do, do niczego w życiu nie dojdę, że będę wory nosił. No i się nie pomyliła. Człowiek studiował, uczył się, a teraz zapiernicza jak dziki osioł. Życie, moi drodzy, życie. Dobra. Słuchajcie, jestem w takim szoku, że nie wiem, co powiedzieć. Liczba subskrypcji przekroczyła dwieście. Serdecznie dziękuję. Jest mi niezmiernie miło, że dwieście osób jest, ponad dwieście osób jest ze mną tak na tym YouTubie związana. Oczywiście zaczynam ten kanał traktować jeszcze bardziej poważnie. Mam zakupiony, już przyszedł mikrofon, który będę używał, taki profesjonalny. No i wkrótce pojawi się profesjonalna kamera. Te nasze spotkania będą dużo lepszej jakości, nie tylko pod względem technicznym, ale mam nadzieję również pod względem Merytorycznym. A propos, bardzo chciałbym podziękować za to takie wsparcie, jakie dostałem po ostatnim filmie o nauczycielach. Liczyłem się z jakimś tam hejtem. Ogólnie wszyscy moi widzowie przyjęli ten temat bardzo, bardzo ciepło. Dlatego obiecuję, że będzie o oświacie, będzie o edukacji, będzie o nauczycielach dużo, dużo więcej. Także nastawcie się na tego typu filmy. Każdy z Was albo w szkole był, albo odprowadza pociechy do szkoły, albo już same chodzą do szkoły, ale wciąż czujecie się za nieodpowiedzialni. Dlatego zapraszam na mój kanał. Mówię jak jest, nie owijam w bawełnę, to jest mój punkt widzenia. Słuchajcie, mam taki zwyczaj, że jak prowadzę zajęcia, no wiadomo, że mam otwartego laptopa, bo trzeba sprawdzić obecność, temat pisać, oceny i tak dalej, ale zawsze w prawym dolnym rogu mam kursy walut i, i ruchy na giełdzie. No i tak prowadzę wczoraj lekcję i tak zerknąłem kątem oka i patrzę, jak wszystkie wykresy podstawowych walut idą w górę. Mówię, oj, coś się odwaliło. Ale nic, skończyłem lekcję i w przerwę wchodzę na Onet, patrzę, no tak, Putin walnął e, przemówienie, postraszył wszystkich e, tym poborem obowiązkowym, trzysta tysięcy ludzi. No i od razu wszystkie waluty poszybowały, nie? Oczywiście wspaniała okazja, żeby teraz sprzedać, no bo y, oczywiście nie radzę. Ja mówię, co ja zrobiłem. Chociaż mówię, mogę się mylić. To jest loteria. Można pewne rzeczy przypuszczać, ale nigdy nie będziemy ich pewni. Także sprzedałem wszystko, co miałem w walutach, bo uważam, że można na tym teraz zarobić. A dlaczego myślę, że one w przyszłości spadną? No kurczę, trzysta tysięcy ludzi gościu chce powołać. Kto tam na ochotnika pójdzie zginąć? Pójdą tylko ci, co się dadzą złapać, bo czyli wszyscy mniej sprawni, no bo i takich wezmą do wojska, bo każdy myślący człowiek nie pójdzie do wojska, a raczej będzie chciał spierniczyć z tego kraju, albo nie wiem, pojedzie na Syberię, zaszyje się gdzieś tam w tej tundrze czy tajdze, będzie wolał się gdzieś tam mieszkać na mrozie z niedźwiedziami, niż i zginąć w Ukrainie za mrzonki Putina. Także to jest w sumie dobry news, bo coraz więcej ta wojna ma wrogów w Rosji i dzięki temu może coś się tam zmieni. A, a na pewno ta armia, która, tam, ta armia, która powstanie z tych ludzi, którzy dadzą się złapać, em, raczej nie będzie bardzo bitna. Nie? A propos wojny w Ukrainie. Słuchajcie, e, opowiem wam, e, jak ja zaczynałem moją karierę w wojsku. A zacząłem ją od papug. W armii jest tak, że jak szło się na dwa lata do wojska, to pierwsze trzy miesiące to była tak zwana unitarka, czyli służba przed przysięgą wojskową. I yy, Już po miesiącu nie miałem w ogóle żadnych y, marzeń, że pojadę do domu y, przez najbliższe pół roku. Pewnego dnia na rozprowadzeniu batalionu nasz dowódca w stopniu majora wyszedł i zapytał się wprost: kto z żołnierzy ma papugi na wydaniu, bo moja córka ma urodziny. I ja wtedy sobie pomyślałem, przecież ja mam dwie papużki, które od roku nie dają mi spać, Maciuś i Sabina. Jedna z nich zawsze w nocy spadała, jak zasnęła, i potem po ciemku nie mogła znaleźć tego szczebelka, na którym spała, i budziła tą drugą i obie latały jak porąbane i musiałem zapalać światło dwa razy w nocy, żeby one mogły znowu usiąść i zasnąć. Wyszedłem przez szereg i krzyknąłem: ja, szeregowy Polus. Dostałem siedemdziesiąt dwie godziny przepustki. Przede wszystkim nie wolno mi było ściągać munduru. Oczywiście do spania mogłem. Po drugie, musiał ze mną jechać kapral, który oczywiście też nie mógł ściągać mundurów i nie mógł mnie odstępować na krok. Pojechałem z kapralem. Jak mnie rodzina zobaczyła w tym mundurze, z obstawą. Yy, a wtedy jeszcze były porządne mundury, takie czapki jak miał Jaruzelski z daszkiem, yy, porządny mundur taki, nie jakieś ciapki, tylko taki galowy, yy, korpusówki, wszystko. Powiedziałem, jak sprawa stoi z papugami, to i rodzina się ucieszyła, że pojadą robić karierę w wojsku. Najpierw impreza w domu, no bo Darek przyjechał, nieoczekiwanie, po miesiącu służby i już pierwsza przepustka. Jedna z ostatnich w sumie, no ale była. Yy, no oczywiście w domu zdjąłem ten mundur, ale ten kapral siedział w mundurze, nie pił. W końcu był na służbie, ja nie. Na drugi dzień oczywiście telefony do kumpli, już była impreza. Poszedłem na imprezę w, w tym mundurze galowym. Wyglądałem jak Hans Kloss. Impreza była huczna. Mój kapral w końcu się przełamał i też sobie wypił. No, jakoś nad ranem dotarliśmy do domu, budząc pół Czarnkowa po drodze. W poniedziałek rano mieliśmy się stawić w jednostce przed godziną siódmą, tak? I słuchajcie ten motyw. Jak ogląda, jak oglądaliście C K Dezerterów, to, to jak tam von Nogaj chodził z tą papugą w tej klatce takiej, co ona tak gadała tam, nie pamiętam, coś powtarzała na cesarza, jakieś głupoty. Obok mamy poranną zaprawę fizyczną, cały pułk biega wokół placu apelowego, a ja sobie idę jak von Nogaj z tymi papugami, nie? Także to była moja pierwsza przepustka w wojsku.